Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudować właśnie oto takie dwa samoloty w Minecraft. Żeby zbudować taki oto samolot, będzie Wam potrzebny lepki tłok, y, zwykły tłok, slime i y, blok redstone'u. Zacz, y, zaczniemy, zacznę od tego, żeby postawić w powietrzu blok y, kamienia. Y, na, na to sta- y, tutaj stawiamy y, zwykły tłok. Jak mamy postawiony zwyczajny tłok, ym, dalej stawiamy trzy bloki szlamu obok siebie i tu stawiamy zwyczajny tłok, a tutaj lepki, yy, lepki tłok. Oj, chwila. Ym, w tym oto miejscu. Gdy mamy to już zrobione, z przodu stawiamy blok szlamu, obok niego sześć bloków szlamu, do przodu jeszcze jeden i teraz stawiamy trzy redstone'y. Jeden tutaj, drugi tutaj i teraz ostatni redstone, który postawię, będzie włączał jakby samolot. Dzięki temu blokowi on będzie leciał. I stawiamy sobie ostatni tutaj, a następnie go, go niszczymy. A, i ten blok kamienia tu jest w ogóle niepotrzebny. I samolot leci. Żeby go zatrzymać, yy, musicie o, chwila. O, postawić tu yy, ten sam blok w tym samym miejscu. Mm, proste jest to do zbudowania. Teraz przejdę do drugiego samolotu, który wygląda trochę ładniej i też leci. Do jego zbudowania potrzebujemy zwyczajny tłok, yy, schodek kwarcu, detektor, lepki tłok, yy, blok yy, slime'u i półpłytka kwarcu. Do zbudowania drugiego samolotu yy, w powietrzu stawiamy blok slime'a, przy nim dwa, dwa bloki detektora, następnie przednie zwyczajny tłok, jeden slime yy, i za to tu dwa slimy i będą nam potrzebne półpłytki. To, to akurat nie muszą być półpłytki kwarcu, to już zależy od Was. Następnie, e, e, następnie będziemy stawiać e, tutaj lepki tłok w tym miejscu.
Przed nim stawiamy blok detektoru i obok nich dostawiamy slajmy. Tu dajemy jeszcze z przodu jeden slime, tu dwa. Teraz stawiamy sześć bloków szlamu y, z jednej strony i z drugiej strony, co będzie emitować skrzydła w tym samolocie. Samolot jest już gotowy. Teraz wystarczy tylko zniszczyć ten blok szlamu i postawić na jego miejscu schodek kwarcu. E, widzowie, popełniłem jeden błąd. Ym, e, tutaj jak macie, e, to odstawcie e, ten szlam. Ja tu postawiłem na razie blok redstone'a, żeby mi nie leciało. I jakby, bo ja miałem e, tą strzałkę w tą stronę, ona powinna być w tą stronę. I jakby możecie sobie za tym tu postawić jeszcze blok redstone'a. I jak go zniszczycie, mm, a jeszcze e, musicie zniszczyć e, ten szlam i postawić na jego miejscu ten. I on będzie leciał. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, piszcie w komentarzach. Będę robił e, takich odcinków więcej, jeżeli Wam się podoba. Ja jestem WoMift. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!